Zawsze dla każdego organizatora imprez targowych źródłem satysfakcji jest stała wieloletnia obecność tych samych wystawców, szczególnie jeśli są to firmy o ugruntowanej pozycji rynkowej. Firma igus jest z nami już od lat czternastu. Zawsze prezentuje bardzo ciekawą ofertę i w bardzo ciekawy sposób przyciągający uwagę wielu gości.
Nazywam się Marek Wzorek, jestem dyrektorem zarządzającym firmy igus w Polsce. Jesteśmy liderem tworzyw sztucznych w ruchu. Od ponad pięćdziesięciu lat rozwijamy technologię i obniżamy koszty. Mamy w gamie ponad sto dwadzieścia tysięcy produktów od łożysk, przewodów elektrycznych po prowadniki kablowe, które dostarczamy do branży automatyki przemysłowej, robotyki, energetyki, po drukarki trzy D.
W tym roku na targach Automaticon prezentujemy nowość w naszej ofercie, czyli możliwość druku trzy D z naszych materiałów, z materiałów ślizgowych, trybofilamentów, czyli filamentów, które służą do drukowania stricte łożysk, czyli materi- materiałów odpornych na ścieranie o niskim współczynniku tarcia.
Zapraszam Państwa do obejrzenia aż stu siedemdziesięciu pięciu nowości naszych produktów. W tym roku działamy pod hasłem Światowy lider, przewody do ruchu, bezsmarowne łożyska. Właśnie pierwszy raz mówimy o tym otwarcie, że jesteśmy niezaprzeczalnym liderem właśnie w tych dwóch dziedzinach, czyli produkcji przewodów do ruchu oraz specjalnych łożysk niewymagających smarowania i bezobsługowych.
Od kilku już lat jesteśmy klientem firmy igus. igus, a więc profesjonalizm. My jako klienci postrzegamy jako bardzo pomocną i dobrą obsługę sprzedażową, jak i posprzedażową. Poza tym bardzo wysoką jakość oferowanych produktów.
Firma bardzo elastycznie podchodzi do wszelkiego rodzaju propozycji, świetne doradztwo. Poza tym dostarcza próbki darmowe, na, na bazie których możemy sobie projektować jakieś układy czy podzespoły.
Z firmą igus mamy przyjemność współpracować kilkanaście lat. Stosujemy ich podajniki w różnego rodzaju typu maszynach, począwszy od maszyn wieloosiowych, wysokich częstotliwości, kończywszy na zwykłych przesuwach suwnicowych. W podajnikach tych stosujemy przewody hydrauliczne, hydrauliki siłowej, pneumatyczne oraz elektryczne. Serdecznie zachęcam do skorzystania z usług firmy igus.